Siema, z tej strony Kulukaj, a to jest mm, pierwszy odcinek yy, parkoura.
Teoretycznie. Ale ty zamulasz.
Ojej, to ty mów.
Dzień dobry.
Cześć. Dzisiaj sobie przejdziemy parkura z Minecraftosem.
I z Kamilem jeden dwa zero trzy.
Nie, ja tak się nie nazywam. Cicho.
Nazywasz.
O, dobra, pieczor, to chodź. I co teraz?
No nic, kurde, nie wiem, trzeba przeczytać zasady chyba.
No, czytaj, proszę.
Zamknę okno, <laughs> czekaj, bo karetka u mnie.
O. <laughs> Okej.
Dobra, to chyba trochę pomogło. Dam dzień. I teraz tak. Welcome to Parkour Battle Course one Iron Facility. Stworzone przez kogoś. Link w opisie. Tak, nie niszczymy bloków, tylko jeden gracz jest dozwolony na polu walki, na, na team. To znaczy, że jeden gracz w czerwonych i jeden gracz w niebieskich. Może pływać, pływać w wodzie, ale pamiętaj, że to cię spowalnia. No i report any bugs in the forum. O, to ja sobie wejdę.
To też wchodzę.
Taki fajny, mam, taki fajny mamy napis.
I gdzie jedziesz?
I teraz, no jaki chcesz mieć kolor?
E, niebieski.
No to ja będę czerwony. Dobra.
No i... O. Trzy, dwa, jeden.
Yy. I teraz się ścigamy, tak? Dobra.
O kurczę. No nie, ale wstyd.
Jest. I co, dobrze mi idzie? <laughs>
A, spację słychać, fu.
No to dobrze. Wiem, co robisz przynajmniej.
Nie przećwiczyłem, kurczę, nie przećwiczyłem.
Spadłeś?
No tak.
Ile razy?
<laughs> Dwa. O ty w mordę. Ja nie mam takiego do skakania.
Ja też nie.
O, skina.
O, spadłem. Dobra, dobra. Ale fajne to, kurde.
Ale naprawdę.
I to rozumiem, że nam pokaże, kto był pierwszy, tak?
Mhm. Pewnie ty będziesz.
Czyli co, wygrałem?
Ojej.
Wygrałem już?
Aha. No.
<laughs> Ojoj. No i co teraz wchodzimy?
Okej, no to nie wiem. Dogrywka? <laughs>
No tak. Dobra.
Trzy, dwa, jeden.
Jeden. Go.
Jej! I znowu spadłem. Jej, jej, spacja, głośniej.
No. No. Cały mikrofon przy spacji.
Ja to mam makowską klawiaturę, to nic nie słychać.
No. Ja z plastiku.
Taki plusik mały.
No G G.
O o, o o, spadłem.
Kurczę. No.
Nie wiem, jak się stąd wydostać. <gasps> Nie mam życia. Można się tu regenerować jakoś?
No heal, <laughs> wpisz. Jest, wprowadzę.
<laughs> No bo życia nie miałem.
Ten, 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 no nie, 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 nie. Teraz ja wygram. W Minecraftosie.
Ta, chyba fartem.
Fartem.
Oj, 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 oj.
Skillem. No.
Nie! Ale cisza.
Nie, mam pasek głodu. Trzy. Nie mogę skakać.
Wygrałem!
Okej. No nie, to nie było niesprawiedliwe.
<laughs> No ja też miałem. Nie możesz się skillować?
No za późno.
<laughs> Dobra, dwa zero.
Trzy, dwa, jeden.
O lol, już? Tak szybko?
No. Teraz ja wyjdę na prowadzenie.
No, chyba tak.
Chyba nie. O, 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 o.
Chyba tak, bo spadłem. Lol, no.
O.
To nie ma sensu.
Czerwona jest łatwiejsza.
Tak, łatwiejsze to jest to samo. No. Zdenerwowałem się.
Jej, trzeci. Lagi, nie. Jej, jej, jej. Wkurza to spacja pewnie.
No trochę. Kurde, jeszcze kawałeczek.
Ale możecie mi wybaczyć. Proszę. Pasek.
Nie!
Ja, ja też padłem. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Jest, wygrałem to.
Ja wyg... Nie, ty wyg... Kurde!
<laughs>
Minimalnie.
No. Czyli dwa jeden dla ciebie.
No ta, dobra, to do trzech już zagrajmy.
Dwa, jeden. I start, proszę państwa.
No i teraz muszę to wygrać.
Chciałoby się, chciałoby się. Nie, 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 nie.
Nie!
<laughs> Tak, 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 tak.
Jeszcze się będziemy śmiali wszyscy.
Tak, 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 tak. Wygram <laughs> z najlepszym? Nie, czy wygram? Czy wygram? Czy klawiatura mi na to pozwoli? Czy spacja...
Kurde, przecież ty biegać nie umiesz.
Mm, tak. Tak, kurczę. Teraz, teraz i G G.
Ty farcie, no.
Yeah. <laughs>
Nie, jest dwa dwa. Jeszcze raz.
Dobra, jak chcesz. Jeden.
E, go.
Versus Mac, pak, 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 pak.
Póki co.
No nie!
Spadłeś?
O, głupi sprint. Chwila, nie, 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 nie. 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 Ja się tak nie bawię. Dobra. Czyżbyś wygrał?
Jeszcze nie.
Zatrzymaj się na pięć sekund, bo mi wyłączyło. Albo dobra, biegnij. Nie. Nie przekraczaj linii mety. Proszę.
Ojej, ktoś tam tak wolno się wlecze.
Mhm. I kurczę. Też się zabije.
Dzięki.
Zabiję cię, zabiję cię. Ej, ej, to nie fair.
Sorry, game mode.
Nie bij mnie.
Dobra. Dawaj, tu koniec już.
Ja skaczę pod ziemię. <laughs>
W ogóle fajny system, trzeba to obczaić. Hmm.
Mhm.
Pistony. No, gdzie tu są command bloki jakieś fajne? Co to daje? O, fajnie, fajnie.
Jeszcze system.
Gracz.
Czyli co, pieczor?
Czyli co?
Minecraft to jeju.
Wygrałem.
No niby tak, na farcie, bo mi nie włączyło.
Ta, na farcie. A ty jak niby wygrałeś?
No i tak no fajnie prześcigniesz. Nie no, gratulacje dla ciebie. Okazałeś się lepszy!
<laughs> Przecież wiem. No, dzięki. Do zoba, nara. Hej.
A, siema.